Od listopada ubiegłego roku jesteśmy na takiej gorącej linii z Tauronem Wydobycie, zwłaszcza z zakładem górniczym Janina w Libiążu, ponieważ to właśnie eksploatacja tego zakładu górniczego powoduje te wstrząsy, które odczuwają wszyscy mieszkańcy naszej gminy. W tych ostatnich miesiącach mieliśmy kilka takich wysokoenergetycznych wstrząsów, które budzą obawy mieszkańców, uzasadnione obawy, bo to już nie chodzi tylko o bezpieczeństwo górników, którzy są na dole, ale także o zdrowie e, mieszkańców, którzy są na powierzchni i chyba co najważniejsze w tym momencie, bo widać już pierwsze efekty eksploatacji, o nasze budynki, które nie są przygotowane, bo nigdy nie były budowane na terenach górniczych i nie są przygotowane na skutki tak intensywnej eksploatacji. Poza tymi wszystkimi działaniami podejmowanymi przez gminę do tej pory, wystąpiliśmy dzisiaj z takim apelem wspólnie z radnymi Rady Miejskiej do wicepremiera naszego rządu, ministra aktywów państwowych, ponieważ nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, ale od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Tauron Wydobycie wyszedł z grupy Tauron i stał się jednoosobową spółką Skarbu Państwa, podległą właśnie nadzorowi właścicielskiemu Ministerstwu Aktywów Państwowych. Wicepremier Sasin, który jest ministrem aktywów państwowych, jest odpowiedzialny za ten nadzór właścicielski, dlatego wystąpiliśmy właśnie do niego z takim apelem o to, aby objął takim specjalnym nadzorem eksploatację górniczą wykonywaną przez Z G Janina w Libiążu w związku właśnie z tymi wstrząsami, które odczuwamy. Najważniejsze tutaj dla nas jest to, że te wstrząsy one przekraczają prognozy, które kopalnia miała przygotowane przed rozpoczęciem eksploatacji tego złoża, więc to budzi nasz niepokój, uzasadniony niepokój. Dlatego jakby nasze oczekiwanie jest pierwsze od Janiny, że zrobi wszystko, że zintensyfikuje działania profilaktyczne, które zapobiegną takim wstrząsom w przyszłości, a po drugie, że poza wszystkimi instytucjami, które na co dzień zajmują się kontrolą kopalń, również minister aktywów państwowych jako właściciel kopalni zrobi skuteczny nadzór nad tą eksploatacją.
Czyli chcecie Państwo, żeby ta kontrola była jeszcze y, większa, żeby rzeczywiście zapobiegać temu, żeby te wstrząsy miały taką moc.
Tak, no już wystąpiliśmy właściwie do wszystkich, którzy mają w rękach narzędzia do tego, aby przyjrzeć się, czy kopalnia realizuje wszystko zgodnie z przepisami i którzy mają realne narzędzia w ręce do tego, aby wpłynąć na kopalnię, aby zintensyfikowała działania profilaktyczne zapobiegające tego typu wstrząsom w przyszłości.